Spotykamy się dlatego, ponieważ w Centrum Praskim Koneser znajduje się galeria ToTuart, w której mam wernisaż.
Adam jest wyjątkową osobą, wyjątkowym artystą.
Moving with your vibration. Hey now, baby, got me losing, got me losing my concentration.
Galeria Sztuki ToTuart zorganizuje w przyszłym roku około dwudziestu wernisaży i wystaw polskich artystów. Wszystkie te wydarzenia będą miały miejsce właśnie tutaj, w przepięknym i cudownym miejscu, jakim jest Centrum Praskie Koneser.
Hey now, baby, won't you leave me, won't you leave me with my frustration?
Wystawa potrwa do trzydziestego listopada. Serdecznie zapraszam.
dwadzieścia pięć prac jest do kupienia. Właśnie stąd będą prace wyjeżdżać dalej do Gdańska, do Frankfurtu oraz do Szwecji, czyli tam, gdzie Galeria Sztuki ToTuart ma swoje placówki. Chcemy być również postrzegani jako promotorzy polskich artystów i polskiej kultury. Więcej na naszej stronie w w w, na Facebooku, na Instagramie. Zapraszamy.
Losing my concentration.